Kolejna inspiracja. Pomyśl sobie, że chodzisz w sadzie jabłoni i zbierasz do kosza jabłuszka. I zbierasz te jabłuszka i wkładasz je do kosza. I z jabłuszkami to jest takie oczywiste, że to są jabłuszka, że to nie jest moje. A co jeśli tak samo jak zbierasz jabłuszka, <laughs> zbierasz z otoczenia myśli, emocje, uczucia innych ludzi, co jeśli nawet możesz zbierać, czyli mieć do tego dostęp, mieć świadomość tego, jak się ludzie czują fizycznie, co ich boli, co im dolega. I z jabłuszkami nie ma problemu. O, jabłuszka, dziękuję, dobra, mogę z nich zrobić szarlotkę, mogę z nich zrobić jakieś przetwory, mogę zjeść cokolwiek. Potrafimy tym zarządzać, bo wiemy, co to jest. A często, kiedy zbieramy te informacje, które mamy w przestrzeni, w energii, czyli myśli, emocje, uczucia innych ludzi, również to, co oni właśnie odbierają w ciele, nie do końca wiemy, że to w ogóle nie jest nasze. Więc jest do tego wspaniałe narzędzie i wspaniałe pytanie, do kogo to należy? Ta myśl, która właśnie pojawia się w mojej głowie. Taka dziwna myśl, już dawno tak nie myślałam. Do kogo to należy? I wtedy sprawdź lekko ciężko, czy ciało reaguje? <laughs> Co ciało na to? Możesz zadać to pytanie odwrotnie, zapytać, czy to w ogóle należy do mnie? I powinno się zrobić ciężko. To w ogóle nie jest moje. Natomiast moje ciało robi odwrotnie. Akurat moje tak robi, ja już swoje ciało znam i <laughs> wiem to o nim. Jak ja zapytam, wow, czy to w ogóle należy do mnie? To moje ciało robi tak, tada! Nareszcie! Nareszcie o to zapytałaś! <laughs> Dziękuję Ci! To była tylko informacja. Więc sprawdź, jak Twoje ciało z Tobą rozmawia, jak daje Ci informacje i pytaj o różne stany emocjonalne, o to, co myślisz o sobie, <laughs> o to, co myślisz o świętach, <laughs> o kimś z rodziny, o kimś z pracy. Wow, czy to w ogóle należy do mnie? Czy to zbieram jako informację z tego pola świadomości, do której każdy z nas ma dostęp? Tylko czasem jeszcze o tym nie wiemy. Powodzenia!